Zakupy zrobione. Gotujemy razem. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Na Szlaku Smaku. Dziś dla Państwa przygotuję kulebiaka. Tak, kulebiaka z nadzieniem twarogowym, z dodatkiem boczku, czosnku, natki pietruszki i kminku. A składniki, które tak naprawdę będziemy potrzebowali do ciasta, to jest mąka, drożdże, do tego proszek do pieczenia, soda, cukier i mleko. Gwarantuję Wam, że ciasto to zawsze Wam wyjdzie. Słuchajcie, zaczniemy najpierw od farszu. Zauważcie, że nie mam deski, więc chciałbym Wam wytłumaczyć, co na początku trzeba zrobić, gdyż ciasto drożdżowe troszkę nam e, zabierze czasu. Także pierwszą czynność, którą trzeba zrobić, ja już mam tutaj farsz przygotowany do kulebiaka, czyli potrzebujemy ugotować kaszę gryczaną, do tego przesmażyć boczek, do boczku dodać czosnek, skórę z cytryny, szczypta kminku, twaróg i śmietana. Są te wszystkie składniki, które trzeba razem połączyć i wychodzi nam wtedy farsz. Słuchajcie, tak naprawdę farsz możecie użyć różny. Mogą być to grzyby, mogą być to warzywa, mogą być, może być to farsz mięsny. My zrobimy farsz na bazie twarogu z boczkiem, z czosnkiem, skórką cytryny, śmietaną, kminkiem i kaszą gryczaną, ale tak naprawdę będziemy bazować na cieście drożdżowym, więc zabiorę wszystko, zrobię porządek i zaczniemy od ciasta. Słuchajcie, ustawiłem składniki tak, od których powinniśmy zacząć. Czyli zaczynamy od masła. Pamiętajcie, aby mleko nie było bardziej nagrzane niż czterdzieści stopni. O, masło rozpuszczamy, następnie zestawimy i zalejemy mlekiem. Słuchajcie, masło nam się już rozpuściło, więc zestawiamy, zalejemy mlekiem. Rondel jest ciepły, więc ta temperatura naprawdę powinna być około czterdziestu stopni. Następnie dodajemy cukier. Lekko mieszamy, aby cukier nam się rozpuścił. Ja jeszcze sprawdzę, czy mleko na pewno nie jest za gorące. No, jest idealne. Dodajemy drożdże i następnie mieszamy za pomocą rózgi, aby nam się wszystko rozpuściło. Cukier się rozpuścił. Następnie dodajemy jajko.
Rozbełtamy i wrzucimy do miksera, który nam wyrobi ciasto. Zawartość przelewamy do misy. Następnie dodajemy mąkę, do której dodałem już proszek do pieczenia, sodę i szczyptę soli, tak jak jest w przepisie. Czekamy około piętnastu minut, aż nam się dobrze ciasto wyrobi i przekładamy do kolejnej miseczki, którą wcześniej wysmarujemy olejem. Czyli bierzemy szklaną miskę, dajemy troszkę oleju i rozsmarowujemy po misce. Gotowe. Czekamy na ciasto. Czas wyciągnąć ciasto. O. Ciasto już nam się wyrobiło. O. Słuchajcie, następnie wyrobione ciasto przekładam do miseczki. O, wychodź, wychodź. Pięknie. I przekładam do miseczki, tak jak powiedziałem wcześniej. Zawijam folią spożywczą i odstawiam w ciepłe miejsce, ale pamiętajcie, nie gorące. O, tak robimy. I magiczna sztuczka. Hop! A, można! Takie rzeczy u mnie w domu się dzieją. Także y, ciasto już mamy zrobione i zaczynamy. Wiem, że to wydawało się Wam, że to bardzo szybko trwało, ale tak naprawdę no, musi podwoić praktycznie godzina czasu. Najlepiej godzina czasu w ciemnym pomieszczeniu i proszę zobaczyć, jak to ciasto, ciasto wyrosło. Ja jeszcze pokażę dla porównania, żebyście wiedzieli, jak to w domu zrobić. O, czyli tak wygląda ciasto przed wyrośnięciem, a tak wygląda już po godzinie czasu. O, już. Ale pięknie. Słuchajcie, pięknie wygląda. Pięknie. Po prostu przepięknie urosło. Jednak proszek i soda też naprawdę e, dużo nam dadzą. I tak, jedną, o, chyba będzie trzeba zrobić na dwóch, aby było nam łatwiej zawinąć, czyli weźmiemy, tutaj przełożymy, posypiemy mąką i za pomocą wałka delikatnie, słuchajcie, sobie rozwałkujemy. Jeżeli damy dwa pergaminy, tak naprawdę ciasto nam się w ogóle nie przyklei. A musimy pamiętać, żeby nie zrobić za dużego kawałka, aby nam wszedł do pieca. O. Yy, ciasto mamy rozwałkowane. Teraz układamy farsz, czyli rozkładamy go na całym placku, zostawiając na dole miejsce, aby można było to ciasto zawinąć. Słuchajcie, farsz już jest zrobiony, także ciasto zawijamy do środka. Raz, dwa i następnie zwijamy w rulanik, jak sushi. <laughs> O, proszę zobaczyć, jaki piękny <clears throat> wyszedł nam kawałek. Następnie odcinamy zbędną część. Słuchajcie, i odstawiamy na blaszkę również do wyrośnięcia. Słuchajcie, tak wygląda ciasto po czterdziestu pięciu minutach, czyli tą rolkę, którą ja zawinąłem, przykrywamy drugim genem i odstawiamy również w ciepłe miejsce, a tak wygląda ciasto już po wyrośnięciu. Także ja to ciasto odkładam, a to hmm, najpiękniejsza część, czyli do mleka dodamy jajko, wymieszamy i wysmarujemy ciasto. Delikatnie, ciasto jest napowietrzone. Pięknie będzie wyglądało. Ja wiem, że to jest może troszkę pracochłonne, ale słuchajcie, Włosi mają calzone, a my mamy kulebiaka. Ach, pięknie pomalowany. Do tego kminek. Ciasto jeszcze posolimy z góry i popieprzymy.
I pieprz. Także tak wygląda przed pieczeniem nasz kulebiak. Słuchajcie, piekarnik mamy ustawiony na sto osiemdziesiąt stopni i wrzucamy do pieczenia. No, tak wygląda. Trzeba było go teraz przełożyć z tego pergaminu. Ach, najlepiej by było delikatnie. Warto poświęcić trochę czasu w domu i na święta przygotować coś takiego. Już Państwu pokazuję, jak to wygląda. O. O. Voila. Także ciasto wyszło, ciasto sprawdzone. Słuchajcie, jeżeli chcecie zobaczyć więcej przepisów, zapraszam Was na kanał YouTube Na Szlaku Smaku oraz do Polomarketu, gdzie na ulotkach również znajdziecie przepisy i receptury. Także zapraszam serdecznie i do zobaczenia.